Dzień Wszystkich Świętych to czas, kiedy wielu z nas wyruszy w drogę na groby swoich bliskich. To czas wzmożonego ruchu, dlatego zwolnij, lepiej dojechać chwilę później niż nie dojechać wcale. Pamiętaj o bardzo ważnych zasadach. Obserwuj drogę, mogą nastąpić zmiany w organizacji ruchu. Zapnij pasy i zadbaj, aby twoi pasażerowie również mieli je zapięte. Nie prowadź pojazdu po alkoholu czy też narkotykach. Nie korzystaj z telefonu, trzymając go w ręku. Stosuj się do poleceń policjantów kierujących ruchem. Poruszając się pieszo, używajcie elementów odblaskowych. Będziecie wówczas lepiej widoczni, zwłaszcza kiedy jest bardzo ciemno. Wiązankę z kwiatami trzymaj tak, aby nie zasłaniać sobie widoczności, zwłaszcza przy przekraczaniu jezdni. I pamiętaj, nie wchodź na jezdnię bezpośrednio przed jadący pojazd. Niech ten dzień będzie nie tylko pełen pamięci, ale i bezpieczeństwa.